Moi mili, moi Państwo, właśnie rozpoczynam przygotowania i dzisiaj mocna ława po przerwie, po zawodach. Zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Zaczynam od tego, czyli rotacji zewnętrznej na rozgrzewkę. Jeszcze sobie machnę Power Rise, aby bardziej tutaj ta głowa panewce centrowała, w cudzysłowie oczywiście. No i to wtedy da mi możliwość już pod względem stabilizacyjnym lepiej dźwigać. Skolioza 10-12 stopni i trenowanie trójbój siłowy oraz jakie ćwiczenia profilaktyczne. To nie jest duża skolioza, więc możesz śmiało trenować, tylko trzeba znaleźć przyczynę, dlaczego masz skoliozę. Najczęściej jest to sytuacja, kiedy miednica jest krzywa z różnych przyczyn, czy z budowy biodra, czy z napięcia mięśniowego, czy na przykład długości, znaczy nierównych kończyn dolnych. Więc warto to zdiagnozować i ewentualnie wprowadzić wkładki, jeżeli są wskazania, ewentualnie fizjo, który wyrówna te kończyny i pracować unilateralnie. A w jaki potem sposób, to trzeba po prostu zrobić tą diagnostykę. To jest podstawa, bo po co coś robić na ślepo? Bez sensu. Zostawcie lajka! Liczę na 1000, to będziemy kontynuować serię. No i w komentarzach dajcie oczywiście pytania do kolejnego mojego treningu. No i tutaj mam karbo, na treningu sobie piję. Te treningi trójbojowe były bardzo długie, 3 godziny, czasami 4 godziny, więc trzeba było tutaj w miarę coś jeść, więc po prostu daję sobie taką wersję izotonika. No i wtedy nie jestem głodny, czuję się właściwie przejedzony. A dlaczego tak długie treningi? No bo takie są zawody, więc po prostu trenuję bardzo często trójbój siłowy. Właściwie cały pakiet, średnio ciężko, lekko i to daje naprawdę rewelacyjne efekty. Zresztą widzieliście, jaki szybki miałem progres w ciągu 6-7 tygodni, więc liczę na to, że teraz też to zadziała. Czy osoby z dyskopatią mogą dźwigać po trójbój siłowy? Kłaniam się, to jestem ja między innymi i też znam sporo osób, które dźwigają. Co najlepsze, bardzo możliwe, że większość osób ma dyskopatię i o tym nie wie. Chyba 80% przypadków. Ja niestety miałem bardzo duże objawy i nie tylko dyskopatii, bo też miałem zapalenie stawów międzywyrostkowych. Jeszcze mam taką jakąś torbiel, więc nie było to tylko to. Natomiast też nie było na tyle tragiczne, aby nie wrócić, bo tragicznie jest wtedy, znaczy gorzej jest wtedy, kiedy masz skierowanie do operacji, a najczęściej jak są dobrze przeprowadzone operacje, to ludzie praktycznie już w ogóle nic nie odczuwają, więc to wszystko zależy od osoby, od przypadku, tak. Przedwczoraj robiłem trening I są domsy na tricepsie. Robiłem tutaj wyciskanie na barki i triceps jeszcze na wyciągu. I mam domsy, natomiast dzisiaj muszę zrobić trening, bo się okazało, że możliwe, że wystartuję w zawodach kolejnych w tym roku Mistrzostwa Polski w wyciskaniu leżąc. Tam na pewno nie mam szans, aby być w pierwszej trójce. Natomiast chciałbym tam 200 kg wycisnąć, choć będzie ciężko. Jak teraz żyłowałem wynik, tam zrobiłem 195 zapasy na 5 kg, no ale teraz cały tydzień nie robiłem, mam 3 tygodnie do zawodów i to jest bardzo mało. No ale zobaczymy. Jaki jest plan? Albo po prostu na podejść tylko na 200 kg i spróbować zaliczyć to, to było super opcja. Albo jedno podejście takie rozgrzewkowe, jako pierwsze podejście na przykład 190 i później atakować dwóch podejścia na 200 kg. To ćwiczenie nazywa się YTI Rise, czyli takie wielopłaszczyznowe podejście do czworobocznego, oczywiście w pozycjach skróconych. No i właściwie te łopatki są gotowe do treningu. Myślałem, że wystarczy mi tutaj zrobić rotację zewnętrzną, tak jak zawsze robię. No ale przez to, że się podciągałem na drążku ostatnio, to te barki dostały wciery. Dlaczego? Bo teraz ważę dużo więcej. Jak ważyłem 80, co ja mówię, 90 kilo ważyłem, no to wtedy mogłem się pociągnąć tutaj bez rozgrzewki. Ale teraz pociągnąłem się na drążku, to poczułem tutaj przy przyczepie początkowym barki, <laughs> więc lepiej uważać, żeby sobie nie uszkodzić barków, albo po prostu nie naciągnąć sobie bicepsa, czy nawet naderwać. Dlatego teraz po prostu muszę się bardziej rozgrzać. Na szczęście w tych ruchach pod wyciskanie leżąc nie ma żadnego problemu. Więc po prostu sobie dogrzałem teraz, a teraz bardzo dużo specyficznych serii. A i pamiętajcie, często widzę na siłowniach, że ludzie machają rotatory, zębaty, wszystko na maksa i z pompą wchodzą w trening w te specyficzne serie, co oczywiście cię osłabia. Masz mieć rozgrzane rotatory, a nie zajechane. Pamiętaj, to nie jest właściwy trening. Zobaczcie, jakie małe, małe ciężary podnosiłem. Na siłowni mam dość ciepło, natomiast tutaj 23 stopnie ustawiam celowo, aby mięśnie miały ciepłe warunki. Teraz w zawodach było fajnie ciepło. Jest dużo cieplej. I u mnie jest tak, jak jest gorąco, nic nie robię, to źle się czuję, tak? Ogólnie nie lubię bardzo dużego gorąca, ale jak trenuję, to może być i 40 stopni, mi to nie przeszkadza. Patrzę pod względem mięśni, jak one się czują. Teraz zrobiłem tutaj wyciskanie samą sztangą. Zobaczyliście różne, różne rozstawy. Najpierw wąsko, potem coraz szerzej, coraz szerzej, bo wąsko jest powiedzmy dla barków wersją zdrowszą, mniej obciążającą. Dlatego zawsze sobie rozszerzam. Tak samo jak tu robię już serie właściwe, to sobie powoli rozszerzam. Najpierw robię wąsko, a później szerzej.
Teraz było 40 kg, teraz wchodzę zaraz na 70 kg. Zapuściłem się przez ten tydzień, żarłem naprawdę okropnie, przytyłem, tłuszczu oczywiście. I teraz wracamy do normy. No, potrzebuję mieć motywacji treningów. To była moja druga seria na 7 dych. Odpowiem od razu na pytanie, co na wzmocnienie przywodzicieli oraz półścięgnisty, półbłoniasty. Przede wszystkim przywodziciele to pełne przysiady, ATG z pauzą, taką dupą do ziemi, jak to się mówi. To jest rzecz najważniejsza. Natomiast możesz dać do swojego planu treningowego takie ćwiczenie jak kozak skład i tam też progresować siłowo. Jeżeli już to ogarniasz, to już jest dużo. Przy początkach wzmacniania polecam robić po prostu kopenhaskie przyciągania jako rozgrzewka i też w tym progresować, więc też nie można przesadzić oczywiście w tej materii. Kolejna sprawa, ten półścięgnisty, półbłoniasty. Polecam wzmacnianie ekscentryczne półbłoniastego, półścięgnistego stopami ustawionymi w taki sposób z pozycji rozciągniętej. I wtedy będziesz czuł to. Jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ jeżeli są problemy z półbłoniastym, który ma 5 przyczepów, około chyba 5 przyczepów, tak? 5 przyczepów w kolanie. Jeżeli nadwyrężycie ten półbłoniasty, no to wtedy może rozwalić kolano od środka. A, zapomniałem o ćwiczeniach. <laughs> Ćwiczenia na przykład kickstand deadlift, czy jaskółka, czy przyciąganie, co ja mówię, zginanie kolan w siadzie. Oczywiście pozycja wyprostowana, aby bardziej czuć ten tył ud. I tak mówiłem, palce stóp do środka. Jak ustalać objętość i jak manipulować objętością i intensywnością? <laughs> To jest bardzo szeroki temat, to jest fundament treningu, więc wszystko zależy od wielu czynników, jaki sport uprawiasz i przede wszystkim w jakim momencie jesteś. Ogólnie chodzi o to, aby było progresywne przeładowanie, czyli objętość z czasem maleje, tak, a intensywność idzie w górę. Dzięki temu po prostu możesz dźwigać ciężary i się nie rżnąć. Nie ma nic gorszego jak dźwigać ciężary i się rżniesz, a kiedy się rżniesz, kiedy masz za wysoką objętość. Więc tu trzeba zawsze podejść indywidualnie i trzeba przeanalizować wiele, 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 wiele czynników. Nie ma środka, to jest szeroki naprawdę temat.
Jak poprawić komfort w chwycie sztangi w low barze? Tu trzeba przeanalizować, czy masz problemy z mobilnością. Jeśli masz, to trzeba sprawdzić, co Cię tutaj ogranicza. Najczęściej chodzi o klatkę piersiową i podłopatkowy. I warto dawać ćwiczenia, które mobilizują przed treningiem to. Pokazywałem w jakimś filmie ostatnim treningowym, jak to robić. No i jeżeli otwierasz klatkę piersiową poprzez negatywy dla rotatorów wewnętrznych, no to potem dajesz super serię do rotacji zewnętrznej i wtedy masz już fajnie otwartą klatkę piersiową. Jeżeli problem leży w masie mięśniowej i tłuszczowej, też tak może być, to bardzo możliwe, że te wąskie rozstawy nie są korzystne i warto łapać szeroko bądź do szeroko. Albo na przykład zrobić w taki sposób, patrz. O. Czyli tu łapiesz kciuk wysoko, a rękę tutaj wąsko. Znaczy ten mały palec tutaj pod sztangą. Zobaczcie, te moje raki, one są dość wąskie, więc też czuję dyskomfort. No ale jak daję ćwiczenia, to wtedy fajnie wychodzi. Natomiast tu, jak mam tę sztangę, znaczy te stojaki, ustawiam je sobie do środka w taki sposób, bach. I tu też w taki sposób, bach. I dzięki temu łapię sobie na zewnątrz i mam sporo miejsca. Z tym, że ja jeszcze nie jestem wielkim hopem, więc u mnie takie coś przejdzie, a są osoby, które są strongmanami i mają bardzo duży problem i wciskają się właściwie tutaj palcami ile się da, aby złapać sztangę. Więc trzeba najpierw przeanalizować, co tam się z tobą dzieje. Bardzo możliwe, że po prostu za wąsko łapiesz. Też ludzie za bardzo prostują się w low barze w pozycji wyjściowej i są zgarbieni. Dlatego też polecam, aby nauczyć się odpowiedniego ustawiania łopatek przede wszystkim tutaj, czyli ściągać łopatki, delikatnie pochylić się, no i ubrać taśmy na nadgarstki.
Dobra, skończyłem wyciskanie leżąc na 175 kg. Tu zrobiłem błąd techniczny, stąd poszło tak wolno. Natomiast nie martwię się, już wiedziałem, że tak będzie, bo tych serii zrobiłem naprawdę bardzo dużo i już nie czułem świeżości, ale jestem zadowolony, że pomimo tego tygodnia, powiedzmy, przerwy, prócz tego jednego treningu eksplozywnego, ta forma nie spadła, jest dobra wyjściowa. Jeszcze mam domsy na tricepsach i pewnie na barkach, bo przedwczoraj robiłem dość ciężko te ćwiczenia, więc naprawdę jest dobrze. Cel jest taki, aby za 2 tygodnie zrobić 185 dwójkę, taki jest cel, tak? Czy 10 kilo. No i oczywiście będę tył. Zostawcie łapkę w górę, no i reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższe kursy Akademii KFD. Koszulki macie w sklepie KFD i wszystko w komentarzu oraz w opisie filmu. Łapy nie ma.